One, two,
Jesteście gotowi?
No bardzo fajnie, bardzo ciekawy temat. Myślę, że ten temat mnie bardziej interesuje niż, niż poprzedni. Mimo współpracy z Norikiem dużo dla mnie ciekawych wiadomości i na pewno nowości. Także na pewno będę chciał je wdrożyć do swojego planu. Umysł, dlatego że jeżeli nie będziemy mieli tego umysłu odpowiednio nastawionego, możemy sobie gdzieś tam chodzić i trenować, ale nie będziemy dawać siebie stu procent. Jeżeli nastawimy ten umysł, to i ta siła się polepszy.
E, pełna motywacja, pełen profesjonalizm i na pewno będę na kolejnych, które tylko się pojawią w Rzeszowie. Zachęcam wszystkich do udziału, bo naprawdę warto. E, osobiście jestem trenerem personalnym i e, do tej pory myślałem, że siła tak naprawdę bierze się z samego treningu, aczkolwiek no, jak widać umysł, tak jak mówi Norik, dziewięćdziesiąt pięć procent to jest mental. Gdzie indziej będziemy myślami, to nic z tego nie będzie, więc potwierdzam to i mental to tak naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent, czasami nawet sto procent.
E, powiem tak, niesamowita energia w ogóle od samego początku, ponieważ e, sama interakcja bardzo mocno mnie zaskoczyła, że e, od razu chcieli po prostu uczestniczyć w tym. E, jest, jest różnorodność, bo jest grupa młodsza, jest grupa starsza, ale wszyscy po prostu potrafią nawiązać do tego, o czym rozmawiamy. No, dawka bardzo mocno emocjonalna. Na samym początku tak. E, oczywiście są też momenty, kiedy nawet zadając pytanie zastanawiasz się, znaczy ciężko powiedzieć o zastanawianiu się, ale jest ten aspekt tego, czy odpowiedzą, czy zrozumieją. Tak mi się do tej pory wydawało, mając grupę mieszaną, mam wrażenie, że to są jednak bardzo zbliżone płaszczyzny. Robert, który jest bokserem, jest doświadczony, jest starszy, dokładnie odpowiedział to, co jeden z młodych piłkarzy S M S-u Dębica. dziewięćdziesiąt pięć procent umysłu, pięć procent fizyka i siła. Chodziło o to, żeby, oczywiście, no to, żeby zgasić światło, żeby im dać pewnego rodzaju takie miejsce swobody, żeby nie musieli siebie obserwować i czuć się niewygodnie. E, przypomnieć sobie, wyobrazić sobie miejsce, w którym byli kiedyś, osoby, które są lub czynności, które wykonywali, które, które sprawiły, że w ogóle byli mega pewni siebie.
Cześć, Norik Koczarian z tej strony. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo i dziękuję też Tobie, że uczestniczyłeś i uczestniczyłaś razem ze mną w drugiej części y, moich warsztatów, mojego szkolenia Siła Umysłu, tym razem Limitless. Zapraszam Cię już na następną część.